Cześć, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak wykonałem półkę z oświetleniem LEDowym w salonie. Wymiary tej półki to 10 cm na 50. W półce tej pozostawiam wnęki w miejscach, gdzie będą przykręcone karnisze sufitowe. No właśnie tutaj widać taką wnękę przy oknie, tak żeby zmieścił się karnisz sufitowy i to będzie taka naturalna maskownica tego karnisza. No tutaj nie będę tłumaczył tak szczegółowo, jak te profile są zamontowane. Myślę, że jest to dość dobrze widać. Wiadomo, profil U do sufitu, wszystko ładnie powymierzane. Pionowe, krótkie z profila CD i teraz tutaj poziome również z profila CD. Tak sobie wymyśliłem tą konstrukcję. Oczywiście można to wykonać na wiele różnych sposobów. Wszystko zależy od pomysłu. Ja akurat tutaj daję dość gęsto profile, ponieważ będzie tutaj wbudowana rynienka LED, dlatego później, gdy płyta będzie przecięta, musi ona mieć się czego trzymać. Tutaj już widzicie częściowo wykonaną instalację. Tutaj jak ten otwór będą zamontowane transformatory. Sufit będzie zapalał się na cztery strony.
I półeczka została wypłytowana. Co istotne, tutaj na każdym narożniku, który znajduje się w tej półeczce, płyta jest w całości, czyli takie podocinane są takie elki. Tak jak tutaj mamy taką zetkę, to jest ta zetka docięta jest z jednej płyty. Jest to moim zdaniem bardzo ważne, ponieważ na tych narożnikach właśnie płyty najbardziej są narażone na pęknięcie. Dlatego wszystkie te wrażliwe miejsca ja docinam z jednej płyty. I następnie przystępuję do wycięcia kanału pod rynienkę LED. Do tego celu używam przecinarki 4100 KB z Makity z zagłębiarką. Ustawiłem sobie głębokość cięcia na około 12 mm i przystępuję do wycinania rynienki. Urządzenie to oczywiście współpracuje z odkurzaczem, a więc naprawdę sprawdza się przy tym zadaniu. No i dzięki temu, że narożniki mam podocinane z jednej płyty, cała ta zetka została teraz mocno osłabiona po wycięciu tej rynienki i ta wąska część, ta zetka jest w tym momencie docięta z jednej płyty, nie ma tam żadnych łączeń, a więc w przyszłości po zaszpachlowaniu nie będzie mi to tutaj pękać w tych narożnikach.
I przystępuję do zamontowania rynienki. A tutaj już widzicie półeczkę w trakcie szpachlowania. Jest to dosyć mozolna praca, ponieważ szpachla dostaje się do rynienki. No, trzeba tutaj sporo się naczyścić. Ja szpachlowałem ją na 5 razy, 3 razy uniflotem. Za każdym razem czyściłem rynienkę, następnie 2 razy finiszka. W następnym etapie oczywiście docieranie, malowanie i tutaj widzicie już efekt końcowy całego salonu z umeblowaniem. Tak prezentuje się półeczka z podświetleniem LEDowym. I tak tutaj wyszedł ten salonik. Na środku sufitu mamy jeszcze bujawkę dla dziecka. Podczas tego remontu salonu przy okazji robiłem również schody dębowe. Na podłodze mamy podłogę winylową. No i taki jest ogólny efekt końcowy tego remontu. Tutaj jeszcze troszeczkę pobawię się światłem. Mamy na środku dwa żyrandole, które doświetlają, ponieważ z tej rynienki w koło nie ma zbyt dobrego światła. A więc dziękuję za uwagę i do następnego.